Ewangelia w Centrum zaprasza na podcast. 17 stycznia. Uznać dzisiaj, gdy twoje życie nie układa się według planu, że wymknęło się spod kontroli, to zapomnieć, że Jezus panuje dla twojego dobra i swojej chwały. Czemu musisz stawić dzisiaj czoła? A z czym nie musiałbyś się mierzyć, gdybyś sprawował nad wszystkim kontrolę? Przed czym musisz dzisiaj stanąć, mimo że naprawdę wolałbyś tego uniknąć? W jakiej sytuacji twoje plany prześlizgnęły ci się przez palce jak piasek? W których okolicznościach chciałbyś podjąć inne decyzje i zmienić swoje wybory? W czyją stronę spoglądasz za płot, marząc o jakimś innym życiu? Kiedy czujesz się utrudzony, słaby, pokonany, niedowartościowany, przytłoczony, wyobcowany lub samotny? W jakich sytuacjach najczęściej zalewają cię pełne żalu wspomnienia z przeszłości lub wizje przyszłości wzbudzające obawy? Co sprawia, że chciałbyś, by życie było łatwiejsze lub przynajmniej trochę bardziej przewidywalne? Gdybyś mógł w swoim życiu zmienić teraz kilka rzeczy, co byś wybrał? W jakich sytuacjach czujesz się jak na przejażdżce w wesołym miasteczku, na którą wcale nie miałeś ochoty? Jeśli teraz nie znajdujesz się w żadnej z powyżej opisanych sytuacji, kiedyś tak się stanie, a z pewnością gdzieś w twoim otoczeniu jest teraz osoba, która coś takiego przeżywa. Życie w tym zepsutym, upadłym świecie bywa bardzo ciężkie. Nasz świat i wszystko, co w nim jest, nie funkcjonuje tak, jak Bóg zamierzył. Zepsucie świata wywiera wpływ na nasze życie i zmienia jego trajektorię. W takich chwilach możemy dojść do wniosku, że w życiu chodzi tylko o przetrwanie w całym tym chaosie. Czujesz, że nie masz zbyt wiele mocy. Mierzysz się z faktem, że niewiele rzeczy jest pod twoją kontrolą i nie masz pojęcia, co czai się za rogiem. Wszystko to wydaje się jakieś niemożliwe do ogarnięcia i przerażające. Boże Słowo nie zostawia nas w takim miejscu. Rzeczywiście konfrontuje nas z naszą małością, słabością i brakiem kontroli, ale na tym nie kończy. Biblia deklaruje coś, co jest przeciwne naszemu naturalnemu tokowi myślenia. Mówi, że trudności, którym stawiamy codziennie czoła i rzekomy chaos, który co chwilę nas ogarnia, nie są wynikiem tego, że świat nie znajduje się pod niczyją kontrolą, lecz panowania tego, który posiada pełną kontrolę.
Paweł mówi w liście do Efezjan: i wszystko poddał pod nogi Jego, a Jego samego ustanowił ponad wszystkim głową Kościoła. Nieważne więc, jak wygląda to na co dzień, twój świat nie wymknął się spod kontroli. Przeciwnie, jest pod ścisłym panowaniem. Choć myśl ta jest bardzo radykalna, nie jest jeszcze dość radykalna, ponieważ nie oddaje pełnej sprawiedliwości wszystkiemu, co mówi autor listu. Apostoł chce, byś wiedział coś jeszcze, że w tym panowaniu Bóg bierze cię pod uwagę. W tej chwili Jezus króluje nad wszystkim dla dobra swoich dzieci. W tym znajdujemy pokój. Dalsze rozważania i zachęta. Dzieje apostolskie 17, 22, 28.